Nareszcie na plaży. Przyszedłem tutaj zapolować na morską troć. Ale zanim wejdę do wody, pokażę Wam top 5 moich ulubionych przynęt marki Savage Gear, na które łowię. Moim numerem 1 jest oczywiście Seeker marki Savage. Przynęta 23-gramowa, typowa wahadłówka, doskonale lecąca, mogę ją na setny metr spokojnie posłać. W wielu kolorach. Złowiłem na tą przynętę najwięcej ryb i łowię ją, przyznam się, najczęściej. Drugą z przynęt, którą bardzo często stosuję, jest Sandeel Pencil. Przynęta 19-gramowa, wydawałoby się, że lekka, ale dzięki systemikowi rzutowemu w środku możemy spokojnie dosięgnąć setnego metra. Bardzo wolno poprowadzimy ją nawet na tych płytkich partiach wody. Bardzo fajnie pracuje w opadzie, doskonale imituje tubisa, więc naturalny pokarm. Tak naprawdę wiele ryb na nią złowiłem i gorąco Wam polecam. Numer 3 to Stickle Bite Pencil. Najmniejsza z przynęt, na którą łowię, 75 mm i też najlżejsza, bo waży tylko 17 gram, ale często te trocie podchodzą pod sam brzeg, więc obławianie tych płytkich partii wody jest niemalże ważnym aspektem nad wodą. Doskonale imituje szprotkę, dlatego też bardzo często ją stosuję. Pamiętajcie, żeby troszeczkę się tym woblerkiem bezsterowym pobawić, potwitchować. On bardzo fajnie odchodzi na boki i w tych momentach mamy najczęściej branie. Numer 4 to Line Through Zerling. Wahadłóweczka jak Seeker, ale pracuje zupełnie inaczej. Ładnie pracuje w opadzie, a dzięki temu systemikowi łatwiej jest nam wyholować rybę. Nie tworzą się tu żadne dźwignie, mamy dużą pewność, że hol zakończy się sukcesem. Piątą przynętą, którą zawsze zabieram ze sobą, jest Surf Seeker. Najcięższa z przynęt, którą łowię, waży 30 gram, jest troszeczkę też większa od pozostałych, ale jest to doskonała propozycja na takie warunki pogodowe jak dzisiaj, czyli wiatr centralnie w twarz. Możemy nią bardzo daleko rzucić, ale przy ściąganiu też stawia większy opór, więc mamy napiętą plecionkę i stały kontakt z przynętą. Udało się złowić pierwszą rybę. Nieduże sreberko, ale często jest tak, że nie wymiar cieszy, a sama ryba. Silna, piękna, na Seekera, o którym mówiłem przed chwilą. Piękne sreberko wraca do wody.